Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowej czekoladowej kolekcji od Eveline. Ja swoje kosmetyki zamówiłam na stronie Eveline, dlatego że było tam najtaniej. Była promocja minus czterdzieści procent, jak dobrze pamiętam. Widzę, że ta kolekcja jest też w promocji teraz w Hebe, więc można sobie stacjonarnie pójść zobaczyć, jeżeli już te kosmetyki stacjonarnie są. I produkty są też dostępne w Rossmannach, ale u siebie jeszcze nie widziałam. Trzeba sprawdzić w aplikacji, czy są już dostępne stacjonarnie. Oprócz produktów z czekoladowej kolekcji kupiłam też nowe róże, eyeliner, który mi polecaliście, rozświetlacz, który też jest chyba nowy właśnie, i wzięłam też puder. Ale na test tych kosmetyków zapraszam Was w sobotę. Jutro będzie przegląd promocji w Hebe, a są świetne promocje, a w sobotę właśnie będzie druga część testu Eveline. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów i oczywiście o serduszku w komentarzu, bo komentarze są dla mnie najważniejsze. Nie przedłużam, testujemy. Do każdego produktu jak zawsze będziecie mieć screen. Zobaczę jeszcze, czy on będzie ze strony Eveline, czy ze strony Rossmanna, ale będę Wam też mówić, ile ja zapłaciłam w cenie promocyjnej. Wtedy będzie łatwo się odnieść, czy dana cena promocyjna w innych sklepach w danym momencie jest rzeczywiście atrakcyjna. I test zaczynamy od kremowych bronzerów. Wzięłam oba odcienie, bo jestem niesamowicie ciekawa, jak te produkty będą się sprawowały. Mamy te produkty w takim opakowaniu jak mydełko do brwi od Eveline. Jest to takie metalowe, odkręcane pudełeczko, także zaraz zrobimy sobie swatche. Tutaj na stronie Eveline widzę, że on kosztuje teraz dwadzieścia pięć złotych i dziewiętnaście groszy, a strona regularna na stronie Eveline to czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zobaczymy, jak będzie właśnie w Rossmannie i w Hebe. Tutaj będziecie mieć screena z jednego z tych sklepów. Jeżeli chodzi o opis, to bronzer w kremie ze składnikami pielęgnacyjnymi pomoże Ci stworzyć doskonały kontur twarzy, jednocześnie dbając o nawilżenie i odżywienie cery. Co Ty na to, żeby przez cały dzień towarzyszył Ci powabny zapach czekolady? Bronzer w kremie doskonale zadba o stworzenie pięknego konturu twarzy i dodatkowo zapewni Ci przyjemne doznania zmysłowe. Formuła kosmetyku jest miękka, dzięki temu pozwoli na łatwe blendowanie oraz równomierną i przyjemną aplikację. Jego receptura zawiera również składniki pielęgnacyjne, skwalan oraz witaminę E, które działają na cerę wygładzająco i nawilżająco. Piękne opakowanie przyciągnie wzrok i sprawi, że będziesz sięgać po niego z przyjemnością. I to, że pachnie czekoladą, to już czułam, jak robiłam Wam przebitki tych produktów. Rzeczywiście tak jest. Jest to taki czekoladowy zapach, ale trochę chemiczny. I tak jak patrzę na te bronzery, to tutaj zdecydowanie jedynka wydaje się cieplejsza, a dwójka chłodniejsza. Także już sprawdzamy, czy tak rzeczywiście jest. I tak wyglądają swatche tych produktów. Tutaj mamy odcień numer jeden, tutaj mamy odcień numer dwa. I rzeczywiście tutaj jedynka jest o wiele cieplejsza, a dwójka jest chłodniejsza. Myślę, że jest to zauważalne na żywo. Tutaj aparat troszeczkę przekłamuje. Wydaje mi się, że właśnie ten drugi odcień, który jest chłodniejszy, tutaj w kamerze jest dosyć ciepły. Myślę, że teraz w tych ustawieniach te kolory będą bardziej oddane.
Tak jak na żywo wyglądają. Widzicie, że tutaj jedynka jest o wiele cieplejsza, dwójka jest o wiele chłodniejsza. Robiąc swatche zauważyłam, że rzeczywiście pod palcem ta konsystencja jest bardzo taka delikatna, jest trochę jak masełko. Nie przypominam sobie, żeby któryś bronzer, który już testowałam, miał właśnie taką konsystencję. Jest to ciekawe. Myślę, że spróbuję nałożyć bezpośrednio z opakowania na gąbeczkę i potem na twarz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I to jest teraz numer jeden, czyli ten cieplejszy. I nie wiem, czy nie nałożyłam za dużo. No zobaczmy, najwyżej będziemy uuu, doklepywać. Okej, tutaj trzeba minimalną ilość, słuchajcie, bo rzeczywiście ten pigment jest bardzo dobry. Także ja sobie tutaj dokładam i wklepuję czystą stroną, bo nałożyłam za dużo, a na drugą stronę nie dołożę, bo mamy tam odcień numer dwa. Ale ładnie się tutaj blenduje. Rzeczywiście jest taki ciepły ten odcień, ale mi się on podoba. Ja wiecie, że lubię ciepłe bronzery, także zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno trzeba będzie się nauczyć, ile tego produktu trzeba nakładać, dlatego że rzeczywiście minimalna ilość daje nam całkiem dobry pigment, więc tutaj nie można za dużo przesadzić, ale to dobrze, będzie to wydajny produkt. I teraz sobie przypomniałam, że rzeczywiście ta konsystencja jest w sumie podobna do konsystencji Makeup Revolution i Maffashion. Tutaj test tych produktów też na kanale jest i zdecydowanie to jest właśnie coś takiego, dlatego że tak jak patrzycie, to wydaje się, że ten produkt jest twardy, a jak zaczynacie go dotykać, to on się rozgrzewa, topi i dzięki temu możemy sobie go nakładać bez żadnego problemu. Także tutaj ten odcień wygląda w ten sposób, rzeczywiście taki cieplutki. Teraz drugą stroną gąbeczki nałożymy sobie ten odcień chłodniejszy, ale teraz nałożę sobie mniej tego produktu, żeby zobaczyć, jak się tutaj to stopniuje. O, i ten odcień podoba mi się o wiele bardziej. Mm. Czy on jest taki totalnie mm, chłodny, że aż wręcz siny? No może nie, ale wydaje mi się, że jest bardzo taki twarzowy. Przynajmniej na mojej skórze, gdzie mam ciepłe tony. O tak, ten odcień mi się bardzo podoba i widzicie, jak nakładam mniejszą ilość, to nie ma tutaj problemu i to o wiele lepiej wygląda. Jak nałożyłam tam od razu mm, przy tej jedynce dużo produktu, no to było o wiele ciężej, a tutaj bardzo ładnie się to teraz stopniuje. I ten odcień rzeczywiście bardziej mi się podoba. O tak, bardzo ładny. I na twarzy różnica jest ogromna w odcieniach. Zobaczcie, tutaj mamy ten ciepły, a tutaj mamy ten chłodniejszy. I mi zdecydowanie bardziej podoba się ten chłodniejszy. To jest nowość, bo ja bronzery ciepłe uwielbiam, ale tutaj zdecydowanie ten chłodny odcień wygląda tak naturalnie, ładnie się wtopił, więc zdecydowanie wybieram ten. Dajcie znać, co wy myślicie. Natomiast jeżeli chodzi o samą konsystencję, przyjemna, muszę się jeszcze nauczyć pracować z tymi bronzerami. Na pewno zrobię Wam update w jakimś makijażu miesiąca, jak to dalej wygląda.
Ale ogólnie pracuje się przyjemnie, pigmentacja bardzo dobra, więc będzie to wydajny produkt, więc trzeba uważać, nakładać mniej i ewentualnie delikatnie sobie dokładać i sobie budować ten efekt, jaki osiągamy, bo tak jak widzieliście, nałożyłam tutaj dużo i był trochę delikatny problem, żeby ten nadmiar rozklepać. Ale ten odcień numer dwa cudeńko. W międzyczasie nałożymy sobie coś na usta i wybrałam tutaj odżywczo nawilżający balsam serum do ust na dzień. I jest to produkt, który wygląda w ten sposób. Już Wam pokazuję. Mamy tutaj taką tubkę, w środku jest dwanaście mililitrów, jest też masełko, które jest w słoiczku. Stwierdziłam, że wezmę balsam, bo opakowanie jest bardziej poręczne i będę mogła wrzucić sobie do kosmetyczki, do torebki i używać ten produkt w ciągu dnia, no bo jednak do słoiczka trzeba sobie włożyć albo pędzelek, albo po prostu palec i dopiero użyć. I jeżeli chodzi o cenę, to na stronie Eveline zapłaciłam czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Cena regularna to dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Opis to: głęboko nawilżający balsam serum do ust, zadba o aksamitną gładkość warg, odżywienie i poprawę elastyczności. Delikatny kolor doda ustom blasku. O, to ma kolor, to nawet nie wiedziałam. Kojąca i dogłębnie nawilżająca formuła balsamu pozwoli Ci cieszyć się fantastyczną gładkością ust przez cały dzień. Delikatny kolor produktu i jego przyjemny zapach sprawi, że będziesz go używać z nieukrywaną radością. Wegańska receptura z masłem shea i skwalanem doskonale zregeneruje i dogłębnie nawilży skórę. Kwas hialuronowy i kolagen wegański zadbają o jej poprawne odżywienie i nawodnienie. Wosk i olejek rycynowy natłuszczą, nabłyszczą oraz poprawią elastyczność delikatnego naskórka, a witamina E jako wspaniały przeciwutleniacz zahamuje proces starzenia się skóry. I tu jestem w szoku, bo nie spodziewałam się, że będzie tutaj ten produkt miał jakiś odcień, więc zobaczmy, jak to wygląda. Dosyć mocno gęsta konsystencja, taka rzeczywiście tłusta. Hmm. Tak to wygląda po roztarciu, więc taki delikatny odcień różowo-brązowy. Tu w opakowaniu wydaje się, że ten odcień jest różowy, natomiast na ręce wydaje mi się taki troszeczkę bardziej brązowy, ale też ładnie, zobaczcie, błyszczy. A zapach jest oczywiście czekoladowy i jest ładniejszy niż ten zapach bronzerów, bo tutaj takiego chemicznego podtonu nie czuję. Nałóżmy ten produkt na usta. O, i to tutaj bardzo fajnie się nakłada tym aplikatorem. Chyba wcześniej nie miałam takiego aplikatora do ust. Nie pamiętam, nie przypominam sobie, ale rzeczywiście przyjemnie się nakłada. I tak wygląda ten produkt na ustach. Rzeczywiście od razu daje takie ukojenie. Bardzo przyjemny, rzeczywiście taki odżywczy bym powiedziała. Jeżeli chodzi o ten odcień, który daje, to rzeczywiście delikatny odcień jest, ale nie jestem w stanie określić, czy to jest bardziej odcień brązowy, czy różowy. Coś takiego pomiędzy, taki odcień naturalnych ust, czyli odcień nude, coś takiego. I to, co ważne dla niektórych, to to, że czuć w smaku też czekoladę. Mhm.
Tak, zdecydowanie. Czyli taki sam mamy smak jak zapach. Fajnie to wygląda, delikatnie odbija, nie klei się, więc idealnie. Przejdźmy sobie teraz do makijażu oczu i mam tutaj dwa produkty. Pierwszy z nich jest to cień płynny, cień w kremie. Ja cienie płynne od Eveline z poprzedniej kolekcji Flower Garden mam. One są teraz w promocji w Rossmannie. Zobaczcie, to są te cienie. Możecie je zobaczyć u mnie w dwóch filmach. W poprzednim, gdzie jest makijaż z promocji w Rossmannie, zostawiam Wam miniaturę, a także wszystkie odcienie, bo jest jeszcze jeden, możecie zobaczyć w teście Flower Garden, który też Wam zostawiam miniaturę i link. I teraz też wyszły trzy nowe odcienie, tylko właśnie takie ciemniejsze. Te z kolekcji Flower Garden są jaśniejsze. Dlatego patrząc na swatche właśnie, które są na stronie Eveline, wybrałam sobie najciemniejszy, taki matowy, który idealnie uzupełni mi te poprzednie dwa, które mam. Jeżeli chodzi o pozostałe kolory, to mamy tutaj ciemny błysk, który jest zero sześć i taki różowy błysk, który jest zero cztery. Tutaj ten produkt jest w odcieniu zero pięć, także tamte odcienie jakoś nie do końca mi pasowały, nie czułam potrzeby ich posiadania, więc wybrałam to, co najbardziej mi się podobało, czyli właśnie ten produkt. Jeżeli chodzi o jego cenę, to jest to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć teraz w promocji na stronie Eveline, a cena regularna to trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Opis to: cienie do powiek dostępne w dwóch wykończeniach, matowym i błyszczącym. Zadbają o piękny makijaż i pielęgnację delikatnej skóry powiek. Zależy Ci na trwałym i efektownym makijażu? Sięgnij więc po cienie w płynie. Dostępne w trzech odcieniach zadowolą oczekiwania każdego. Błyszczące wersje kosmetyku dodadzą Twojemu spojrzeniu wyjątkowego blasku i efektownie je rozpłomienią, zaś wersja o matowym wykończeniu nie tylko sprawdzi się jako samodzielny cień, ale dzięki wodoodpornej formule również jako baza pod cienie prasowane i błyszczące. Produkt zawiera w swoim składzie ekstrakt z kakaowca, który zadba o pielęgnację subtelnej skóry powiek. Kosmetyk dostępny jest w barwach brudnego różu i czekoladowego brązu. Ten produkt już czekoladą nie pachnie, można by rzec nawet, że wcale nie pachnie, co akurat jest dobre, bo nakładamy to w okolice oczu i ohoho, to jaki to ma pigment, to jest coś niesamowitego, zobaczcie, bardzo mocny ten pigment jest. Myślę, że będzie też super się robiło tutaj tym produktem kreski. Także może właśnie kreski zrobimy nim? Zaraz się zastanowię, bo w sumie jednak fajniej by było przetestować go jako cień. Zobaczcie, jak się rozciera, to rozciera się do takiego odcienia. A drugi produkt, który mam do przetestowania, jest to ten błyszczący cień. Musiałam go kupić. I on jest podobno zamiennikiem tego cienia od Bobbi Brown. Ten cień też mam, bo akurat był w kalendarzu Zalando. Kto nie widział jeszcze unboxingu, to zapraszam. Także to też porównamy w osobnym odcinku albo na shortach. Zobaczymy. I jeżeli chodzi o ten produkt, to kosztuje on dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji, a jego regularna cena to trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Opis to: cień toper do powiek doda Ci nieziemskiego blasku. Jego luksusowa formuła pozwoli Ci cieszyć się blaskiem, nawet przy słabym świetle.
Toper nadaje się do aplikacji na cienie, pogłębiając ich barwę. Potrafi stworzyć na oku przyciągający efekt mokrej powieki, dzięki temu makijaż zyska zupełnie inny, świeższy wymiar. Cień przeniesie Cię w kosmiczną krainę księżycowego blasku. Cudowne drobinki przyciągną wzrok, dodadzą charakteryzacji szyku i odrobiny szaleństwa. Kosmetyk sprawdzi się doskonale jako samodzielny cień lub toper. Nadaje się do aplikacji na mokro i na sucho. My nałożymy sobie go bez żadnej bazy i na sucho, żeby jakoś tam mu nie ułatwiać sprawy. I zaraz zobaczymy, jak wygląda jego swatch. Bardzo jestem ciekawa. Nie jest bardzo kremowy pod palcem, ale też nie jest taki bardzo suchy i taki jak niektóre brokaty, bardzo taki agresywny, bym powiedziała, taki szorstki. I zobaczcie, jak sobie delikatnie go rozetrzemy, to wygląda w ten sposób. Daje malutką bazę kolorystyczną i głównie właśnie takie pięknie błyszczące drobinki. Teraz będziecie to lepiej widzieć. Jak nałożymy go więcej, to rzeczywiście ta baza się tutaj kolorystyczna mocniejsza pojawia, ale te drobinki nadal są tutaj widoczne. Także tak to wygląda. Jak rozcieramy, to ta baza ginie, a zostaje właśnie sam ten przepiękny błysk. Jedno oko już zrobiłam i rzeczywiście przyjemnie się pracuje z tymi produktami. Cień błyszczący na oku wygląda cudownie, więc najpierw sobie tutaj robię ramę, powiedzmy, tego makijażu, więc sobie nakładam trochę tego cienia kremowego i od razu sobie to rozcieram. Zobaczymy, czy na tym oku mi to wyjdzie. Na tym poprzednim udało się tutaj rozetrzeć, więc super. Lepiej nałożyć mniej, moim zdaniem. I rozcieramy. Na razie mamy dosyć jasny efekt, więc troszeczkę sobie tutaj dokładam i od razu rozcieram. Teraz znowu nie wiem, czy nie nałożyłam zbyt dużo, ale jakoś to sobie tutaj rozetrzemy jeszcze na dolną powiekę i będzie ok. I tak to wygląda. Tutaj nie jest żadna dziura, tylko widzicie, ja mam tutaj żyłkę i ona mi po prostu <laughs> prześwituje, także to jest minus moich powiek. Ale tak to y, wygląda. Myślę, że fajnie się rozciera, jak na taki ciemny cień. To naprawdę poszło sprawnie. Bałam się, że to mi się nie uda, ale jest ok. I teraz takim płaskim pędzelkiem nałożymy sobie ten błyszczący cień. Patrząc na konsystencję, obawiałam się, że ten cień pędzelkiem się nie nałoży, że trzeba będzie palcem, ale no zobaczcie. <laughs> Tu bez problemu, bez żadnej bazy, bez niczego. Przepięknie się tutaj nam nakłada. Patrzę, czy się nagrywa. I jak widzicie, jak nakładacie mniej tego cienia, to on się rozciera Ta baza zostaje roztarta, a zostają same właśnie takie przepiękne, przepiękne iskierki. Ale możemy dołożyć go troszeczkę więcej i wtedy pojawia nam się więcej bazy kolorystycznej i jeszcze więcej drobin. No coś cudownego. Na swatchu ten cień nie zrobił na mnie takiego szału jak na żywo. To jest po prostu cudo. To oko tutaj dostaje więcej światła i bardziej odbija, ale zaraz Wam pokażę to wszystko na zbliżeniu makro. Przepięknie, przepięknie. To jest zdecydowanie cień, który warto mieć. No. Nakładacie minimum na oko i już jest szał. I na koniec zrobię sobie jeszcze kreskę właśnie tym cieniem, taką brązową, moją klasyczną. Trzeba to robić oczywiście pędzelkiem. Tutaj w wewnętrznym kąciku nie umiem wyrysować tym pędzelkiem tak idealnie tego kącika, dlatego że on troszeczkę się tutaj już rozwarstwił i tego nie zauważyłam na początku, no ale jest jak jest. Ale jak widzicie, kreskę narysujemy produktem bez problemu. Zobaczcie na zbliżeniu makro, jak przepięknie, przepięknie ten cień błyszczy. O, tu się już teraz widzę, że ciapnęłam tuszem, ale myślę, że to nie przeszkadza, żeby zobaczyć, jaki piękny jest ten błysk. Makijaż już gotowy, dołożyłam jeszcze brązowy tusz do rzęs. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda właśnie tak czekoladowo. Czas już na ostatni produkt z tej kolekcji i jest to produkt do ust. Jest to Vinyl Gloss, czyli taki winylowy błyszczyk. Ja wzięłam odcień numer trzy, mamy jeszcze pozostałe dwa odcienie, numer jeden i numer dwa. Ten wydawał mi się najbardziej taki czekoladowy, więc stwierdziłam, że zobaczymy, jak ten odcień będzie u mnie wyglądał. Kosztuje on dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy właśnie na stronie Eveline, a jego regularna cena to trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I opis to: niezwykły blask ust po użyciu pomadki na pewno przyciągnie wzrok. Formuła kosmetyku nie tylko zadba o fantastyczny makijaż, ale też doskonale wypielęgnuje i odżywi skórę warg. Pomadka z tej serii pozwoli Ci na nieustającą radość z winylowego blasku Twoich warg. Jej cudowna formuła nie tylko zadba o piękny makijaż, ale też zapewni delikatnej skórze pielęgnację. Jedwabista konsystencja sprawia, że aplikacja kosmetyku jest jedynie przyjemnością. Rozprowadza się równomiernie i zapobiega uczuciu lepkości na wargach. Napigmentowana wegańska formuła pokryje Twoje usta fantastycznym, głębokim kolorem, a dodatkową przyjemność zapewni piękny zapach czekolady. Kosmetyk zawiera witaminę E, olejek jojoba i masło shea, które zadbają o odpowiednie odżywienie i nawilżenie ust. Pomadka dostępna w trzech kolorach odcieni brudnego i purpurowego różu oraz lekkiego brązu, rubinowej czekolady, głębokiej czereśni i tofi. Także wydaje się, że do mnie dobrze ją dopasowałam, bo wybrałam właśnie odcień tofi. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tak pięknie pachnie. O tak, to jest najładniejszy zapach czekolady z tych wszystkich produktów. Taki najbardziej podobny do prawdziwej czekolady. Myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. I nałóżmy.
Zobaczmy, jak on wygląda. I jestem tu bardzo miło zaskoczona. Bardzo dobry pigment. Jak na błyszczyk, to pigment jest idealny. Wygląda to trochę tak, jakby to była matowa pomadka połączona właśnie z błyszczykiem. Dlatego porównuję to do matowej pomadki, żeby pokazać Wam, zobrazować, jak dobry jest to pigment. Normalnie można sobie wyrysować tutaj granice ust, więc cudo! I odcień też jest piękny, więc dobrze wybrałam, co przez internet nie zawsze mi się udaje. To jest odcień taki typowy mój, który mi się bardzo podoba, więc tutaj wszystko na plus. Nie lepi się, przepięknie błyszczy i ma genialny pigment. Makijaż wygląda w ten sposób, bardzo mi się podoba. Zdecydowanie tutaj bardzo dobra kolekcja. Cieszę się, że ją kupiłam. Mam nadzieję, że przez te kilka godzin, bo teraz sobie pochodzę w tym makijażu kilka godzin, nic się tutaj nie zmieni. Zdecydowanie moim faworytem jest tutaj odcień numer dwa bronzera i ten błyszczący cień. To są produkty genialne, genialne. Ten balsam do ust też bardzo mi się podoba, aczkolwiek trzeba go trochę poużywać i zobaczyć, czy rzeczywiście będzie tę skórę poprawiał na ustach przy takim długofalowym używaniu. Natomiast cień też bardzo fajny, ale tutaj nie każdy będzie umiał pracować z takimi cieniami, no bo to jednak trzeba dosyć szybko, ale rzeczywiście da się bardzo fajny makijaż zrobić, ale widzicie, że można zrobić ten produkt jaśniejszym poprzez rozcieranie, a potem można dołożyć więcej produktu, przyciemnić kącik albo zrobić właśnie tutaj kreskę, więc mamy jeden produkt, a makijaż oka możemy zrobić cały przez to, że możemy ten produkt intensyfikować. Mi się podoba, ale to może być produkt nie dla każdego, zależy, czy lubicie formuły mokre. No i ten błyszczyk, jeżeli lubicie właśnie wykończenie błyszczące, to też jest super, dlatego że daje fajny kolor. Więc jak chcecie jakiś odcień na ustach, ale nie chcecie używać klasycznych pomadek albo matowych pomadek, to to może być super wybór. Więc to też są bardzo dobre produkty. Myślę, że nie ma co tutaj przedłużać, po prostu powiem, że wszystko mi się podoba. Teraz pochodzę ze trzy, cztery, pięć godzin w tym makijażu, zobaczymy, czy bronzer nam nie zniknie i dam Wam ostateczny werdykt, co według mnie warto kupić, ale jestem pozytywnie zaskoczona. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Minęły trzy godziny, jak widzicie, makijaż jest w nienaruszonym stanie, więc idealnie dołożyłam sobie tylko opaskę, bo te włosy mi gdzieś tam trochę latały. Jeśli chodzi o bronzery, to jak widzicie jest super. Tutaj mamy odcień cieplejszy, jak dobrze pamiętam, tutaj odcień chłodniejszy. Jak widzicie, one totalnie nie zniknęły i jakbym miała wybrać, to ten odcień chłodniejszy bym jednak wybrała, chociaż te cieplejsze bardzo lubię. Uważam, że ten odcień lepiej do mnie pasuje i wygląda cudownie. Dajcie znać, czy też tak myślicie. Tutaj te bronzery będą na pewno wydajne, więc dobra cena. Zobaczyłam teraz w Hebe, że kosztują około dwadzieścia pięć złotych, więc też myślę, że się opłaca stacjonarnie pójść, jeżeli nie chcecie kupować kilku różnych kosmetyków, no bo to wiecie, dostawa, także tam będzie stacjonarnie. W Rossmannie na ten moment w promocji nie są, ale są już dostępne, więc pewnie na promocję będą wchodzić. Dużo gadania. Więc tak, bronzer numer dwa bym poleciła.
I ten cień. Ten cień jest cudowny. Jeżeli lubicie nałożyć jakiś błysk na oko na szybko, to to jest cudo. Nie zebrał mi się, więc jest idealnie. Jeżeli chodzi o ten cień w płynie, nie, to jest pomadka. Jeżeli chodzi o ten cień w płynie, no to też mi się podoba, też mi się tutaj nie zebrał, ale to też jest ta jakość, która była w właśnie cieniach Flower Garden. Więc tutaj myślę, że też mogę go polecić. Natomiast nie dla każdego to jest, bo jednak trzeba tutaj szybko pracować i po prostu jest to mokra formuła, więc nie każdy będzie lubił taką formułę. Ale myślę, że każdy jest w stanie nauczyć się z tym pracować i to dosyć szybko. Więc jeżeli chcecie spróbować, to jak najbardziej jest to cień o dobrej jakości. Jeśli chodzi o ten balsam, to oczywiście muszę potestować, sprawdzić, czy na dłuższą metę będzie wpływał pozytywnie na jakość tej skóry na ustach. Ale jeżeli chodzi o takie szybkie uśmierzenie, gdzieś tam nawilżenie tych ust, poczucie takiego nawilżenia, to jak najbardziej się sprawdza, więc w ciągu dnia, żeby sobie gdzieś tam nawilżyć, super, zdejmie Wam to to uczucie takich suchych ust. A jeśli chodzi o ten błyszczyk, to sobie go dokładałam i ogólnie już gadam troszeczkę, bo nagrywałam sobie jeszcze teraz TikToki, to już mi się zjadł tutaj od środka, został tylko tutaj na zewnątrz, więc nie jest to produkt trwały, no ale też bym się tego nie spodziewała, bo to jednak błyszczyk. Ale jest to fajny produkt, dlatego że usta nie są przesuszone, mamy błysk i mamy jakiś tam odcień na ustach, który jest równomierny, nie widzę jakichś większych plam, więc jak najbardziej Wam też polecam ten produkt, jeżeli Wam się to oczywiście podoba, bo to też zależy, co chcecie uzyskać właśnie na ustach. Zobaczcie sobie jeszcze z bliska, tak jak mówię, trzy godziny minęły, tutaj nic się nie rozwarstwiło, nie zebrało, więc idealnie. No i ten błysk jest po prostu cudowny. Także takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Jutro nałożę sobie ten bronzer na cały dzień, zobaczymy też, jak to będzie. Będę Wam dawać oczywiście update'y w kolejnych filmach, w shortach i też napiszę Wam tutaj w komentarzu, jak przetestuję właśnie dłużej dany produkt, ale nie widzę w tych produktach bubli. U mnie, jeżeli macie coś zebrać na powiekach, to zbierze się w godzinę, bo ja tłustych powiek nie mam, więc w ciągu dnia to gdzieś tam nie pracuję. Jeżeli chodzi o bronzer, to u mnie też raczej się to nie ściera. Raz mi się zdarzyło tylko, że róż mi zanikał i był to róż od Wibo, ale to była całkiem inna konsystencja, taka trochę jak wazelina z kolorem, więc tylko tamten róż mi gdzieś tam zanikał, a z resztą produktów nie mam tutaj żadnego problemu z zanikaniem, więc no ja jestem zachwycona, jak widzicie, ten bronzer wygląda tak samo jak te trzy godziny temu. Ja jestem zadowolona, bardzo przyjemne produkty, bardzo przyjemny test. Jak mam wybrać dwa ulubione produkty, to zdecydowanie te dwa. Reszta też fajna, ale mogłabym się bez nich obyć. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Czekam na Was w komentarzach i widzimy się już jutro. Pa!